Cześć. Dzisiaj jesteśmy na starej, pięknej Ochocie w przedwojennej, zadbanej kamienicy. Mieszkanie, które chcę Wam pokazać, to trzypokojowy apartament z kominkiem i garderobą. Zapraszam. Ten jasny i przestronny korytarz prowadzi nas do półotwartego salonu połączonego z aneksem kuchennym. Część dzienna łączy w sobie wszystkie podstawowe potrzeby. Znajdziemy tu ładnie wkomponowany, wyposażony aneks kuchenny, część jadalnianą oraz strefę wypoczynkową z kanapą i kominkiem. Główna sypialnia wyposażona w przestronną garderobę z wyjściem na balkon o południowej ekspozycji. Trzecim pomieszczeniem jest sypialnia, kształtem zbliżona do kwadratu, do własnej aranżacji. Niewątpliwą zaletą mieszkania jest wygodna, funkcjonalna łazienka o powierzchni ponad 5 m2 z dużym prysznicem. W tym mieszkaniu można od razu zamieszkać. Przeszło gruntowny remont i jest gotowe do wprowadzenia. Mieszkanie mieści się w kameralnej, przedwojennej kamienicy na Starej Ochocie, z zadbanymi klatkami schodowymi oraz po pełnym procesie renowacji. To mieszkanie nacechowane jest prawdziwym klimatem, a przy tym zapewnia wygodę życia codziennego. Jeśli chcesz je zobaczyć na żywo, zadzwoń. Zapraszam.